Zabójstwo w Gdańsku. Policja publikuje zdjęcie i prosi o pomoc. Zabójstwo bezdomnego w Gdańsku. Policja publikuje zdjęcie poszukiwanego. W wiacie śmietnikowej na gdańskiej Żabiance znaleziono ciało bezdomnego z widoczną raną ciętą na szyi. Znak zapytania kryminalni zatrzymali czterdziestosiedmioletniego mężczyznę, podejrzanego o dokonanie zabójstwa. Policjanci szukają jeszcze jednej osoby. Opublikowali zdjęcie. W sobotę po godzina osiem zero zero policjanci z komisariatu na Przymorzu odebrali zgłoszenie, że w wiacie śmietnikowej jednego z bloków na Żabiance zostało znalezione ciało mężczyzny. Oficer dyżurny skierował na miejsce patrol, który potwierdził zgłoszenie oraz zabezpieczył teren. Ofiara znała sprawcę zabójstwa. Na miejscu pod nadzorem prokuratora pracowali policjanci z grupy dochodzeniowo-śledczej, policyjni technicy oraz biegły sądowy z zakresu medycyny. Podczas pracy kryminalni ustalili, że zarówno ofiara, jak i sprawca znali się i były to osoby ze środowiska bezdomnych. Kryminalni o godzina dwunasta trzydzieści zatrzymali poszukiwanego na Przymorzu, to czterdziestosiedmioletni mężczyzna bez stałego miejsca zamieszkania. Dzięki zgromadzonym przez policjantów dowodom prokurator przedstawił mężczyźnie zarzut zabójstwa. W poniedziałek sąd zastosował wobec podejrzanego tymczasowy trzymiesięczny areszt. Śledczy podczas swojej pracy ustalili, że z tą sprawą może mieć związek jeszcze inna osoba. To czterdziestodwuletni mężczyzna bez stałego miejsca zamieszkania. Wszystkie osoby, które rozpoznają mężczyznę ze zdjęcia i mają informacje na temat jego miejsca pobytu, proszone są o kontakt z gdańską policją. Za zabójstwo grozi kara więzienia na czas nie krótszy niż osiem lat, kara więzienia dwadzieścia pięć lat albo kara dożywotniego pozbawienia wolności.